Cywilizacja mykeńska rozwijała się pomiędzy XVI a XI stuleciem przed naszą erą. Jej twórcami byli Grecy, znani pod nazwą Achajowie. Nazwa tej kultury pochodzi od potężnej warowni w Mykenach na Peloponezie. To właśnie jej władcy w omawianym okresie dominowali nad znaczną częścią ziem greckich. Wiedzę o tej cywilizacji zawdzięczamy przede wszystkim wykopaliskom archeologicznym. Najstarsze znaleziska to tak zwane groby szybowe, w których składano ciała zmarłych wraz z bogatym wyposażeniem. Znalezione tam przedmioty świadczą zarówno o zamożności społeczności, jak i o ścisłych związkach z kulturą minojską. Kolejnym etapem rozwoju były groby kopułowe, czyli monumentalne budowle sepulkralne. Ich zawartość potwierdza dalszy wzrost zamożności elit społecznych. Najważniejsze ośrodki cywilizacji mykeńskiej to Mykeny, Teby, Ateny oraz Korynt. Rozwijało się w nich rzemiosło, szczególnie produkcja przedmiotów z brązu, drewna i kości słoniowej. Istotne znaczenie miały również tkactwo, ceramika, malarstwo, rzeźba oraz złotnictwo. Do zapisu języka używano tak zwanego pisma linearnego typu B. Zostało ono odczytane dopiero w roku 1953 przez Michaela Ventrisa i Johna Chadwicka, co pozwoliło lepiej poznać świat mykeńskich Greków. Upadek cywilizacji mykeńskiej nastąpił prawdopodobnie w wyniku najazdu ludów przybyłych z północy. Mimo to w kulturze greckiej zachowało się wiele jej elementów. Do najważniejszych materialnych pozostałości należy tak zwana Brama Lwów w Mykenach, będąca najstarszą znaną rzeźbą monumentalną w Europie. Innym znaczącym obiektem jest tak zwany Skarbiec Atreusza, opisywany przez Juliusza Słowackiego jako grobowiec Agamemnona. Budowla ta mierzyła 14 metrów wysokości. Nie ma pewności, kto został w niej pochowany, jednak bogate wyposażenie wskazuje, że był to jeden z najważniejszych przywódców ówczesnego świata. Na uwagę zasługują również złote maski odkryte w mykeńskich grobach. Ich realistyczne wykonanie oddaje indywidualne rysy twarzy zmarłych. Są one uznawane za pierwsze realistyczne podobizny Europejczyków.